Ty, kurde. Wiem, że powinien się spieszyć, ale tu się coś kopie w ziemi. W sensie te czerwie całe.
No to niepotrzebne już w sumie za bardzo, nic się z niego nie robi. Jak masz kół zrobione, to nic to nie naprawi.
Jak to nie? No breja czerwia to jest podstawa do tych, do szejków.
A, chyba, że tak.
Dobra.
A nic, napier ten biedronkę. To mówię, że ci wykopać je, tak jak mam?
No, bo wiesz, robi się z tego potiony, nie? Potiony chyba ważne. Instant leczenie.
Załatwione.
Tych glonów sporo nakręciliśmy pod wodą, to...
Ja mówiłem, że to ten fragment.
No, wyczułeś go.
O,
No i coś zaczęło pisać, plumkać, a...
chuja mnie robisz. Jest CS.
Tak plumka Marek.
Co ty gadasz, gdzie?
Bo mi się zaktualizowało. <laughs> Więc w chuj mnie robisz. No wysłałem ci na...
A to jest jaka osobna gra, czy gdzie?
Nie, to jest aktualizacja. Zobacz sobie brief, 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 brief.
Ja mam Global Offensive. No patrzę, tak, ale gdzie ja mam to kliknąć, żeby mi pokazało dwójkę? Ja mam w bibliotece tylko Counter Strike'a zwykłego, nie mam dwójki.
Nie ma Counter Strike'a oddzielnej gry, to jest aktualizacja do Counter Strike'a, to jest normalnie CSGO. Ty jak włączasz CSGO, to wybierasz, czy chcesz BT, CS2.
To może nie mam dostępu do...
To jest ogólna beta.
No to kliknę. To kliknę.
Klikaj.
No czekaj, dopiero teraz zaczął pobierać rzeczywiście. No to musiał niedawno jakoś wejść, bo ja patrzyłem o 19, to nie było.
Ty, a to są bomby dymne. Te bomby dymne też nie takie są.
Kurwa. Chuj jebany.
Brak tam jakiegoś pliku, problem z pobieraniem. No dobra, no to nie na teraz, to już...
4 granaty zrobiłem.
Cześć.
Starczy?
No tylko, że to jest mała.
Starczy. Tylko teraz jeszcze mrówki.
To jest
Mrówki i jeden komar jakby się dało, bo w sumie
64.
Które mrówki? Czarne, czerwone, ogniste?
I'm kinda paper.
64 bajty to są, więc nie wiem, o chuj tu chodzi. A trzeba by sprawdzić. <laughs>
Amciu potrzebujesz? Wiem, to Groundeda. Zaraz.
Czekaj.
Nie. Akurat.
Biedronka. A i te płatki tego jeszcze potrzebuję spadochronu.
Czy mógłbym jakąś zbroję zeskraftować? Jakąkolwiek?
Ej.
No ja bym się wstrzymał i nie będziemy robić zaraz tej, kurde, tej z tego mrówko coś tam, mrówko lwa.
Nie.
No dobra, ale ja chcę pierwszy, bo ja cały czas, no teraz mam z mrówki czerwonej.
No dobra, no to zrobisz sobie, no. Ja
Bardzo niefajna zbroja. W sumie i tak lepsza niż ta dębowa, nie będą mnie bili.
mam mrówki.
Ja proponuję z tej rybki, bo jest idealny blok.
Dobra,
Ten mi zakosił jedzenie. Aha.
ja ci rzucę, no to chodź.
Nie, spoko, spoko.
Już tu ci rzucę.
Ja, panie przygotowany do walki, nam zrobię jeszcze szejków, może co?
I bandaże, bo też oczywiście wyrzuciłem.
<laughs>
No bo ja mam tak, że automatycznie odkładanie tego przedmiotów, to sobie klikam i mi wtedy też bandaże chowa do skrzynki, ja zawsze zapominam je wyciągać.
Spoko.
I te miśki złote.
Także weź mi parę bandaży, ja ci rzucę amciu i lecę już szukać biedronki.
O, pszczoła w bazie jest.
No widzę. No to ja nie mam tych pszczół już w sumie. Masz na cały set. Ej, to zrób pszczółkowy, jak chcesz. Bo masz wszystko chyba już.
O, dobra. A nie wiem jak z tymi skórkami, bo tam dużo skórek. Jagodowe było potrzebne.
Też przyniosłem.
Zobaczę.
A możesz je ze stratą możesz je zrobić no od razu, nie? Wiesz jak tam.
No ja wiem, ale wolałbym tego. Mimo wszystko nie robić.
No to już jak już uważasz.
Nie no, 4, a pokazuje, że jest jedna dostępna w okolicy. Skórka jagodowa. Tylko chyba, że tego. A powiesiłeś się?
Niemożliwe. Nie, ja je wrzuciłem do skrzynki, więc musisz je najpierw wytworzyć, no mówię.
Nie, powieś. No. A do której? Zresztą dobra, znajdę sobie.
Ale nie musisz ich mieć w ręku, chyba że będziesz czekał, aż się wywieszą, suszą.
Nie no, nie będę.
W sumie i tak trzeba biedronki, najopki i ten, co... Ja nie mam w ogóle eku. I się wszystko zniszczyło przez coś umieranie. Tylko bandaże mi weź, jak może, że już szukam tych biedronek chyba. O, zdrowa nauka.
Nice and safe.
It's nice.
No to pewnie chyba misję zrobiłem, bo tam była taka.
Pszczele na ramienniki, no. No ten co jest dwójka krzący, nie? W sensie, no... No. Ja jestem ciekaw.
Tak.
Dobra. Nie wiem, gdzie jest ta biedronka, trzeba ją znaleźć.
Jest to baza.
Biedronki.
<laughs> Ale ja teraz fajnie wygląda. I właśnie, my nie mamy czegoś takiego jak manekiny, żeby się ten
Są. Ale po co to?
z tej zbroi rozebrać?
No są, tylko... Nie wiem, czy to jakiś system.
Dobra, bandaże mam z 20, szejków mam z 20. Strzał to tam jeszcze w sumie trochę mam, nie za dużo. Zobaczę, może coś też dorobię i zaraz lecę.
Ty czekałeś, aż się wysuszą te jagody, czy jakoś wykraftowałeś?
No nie, no wykraftowałem, przecież one się będą suszyły z 2 dni.
To ja powieszę parę wieczór.
No powieś. Ja mam nawet trochę z tych części ze strzela, może nawet jak upoluję, to zrobimy jeszcze jeden. No przecież te strzele też są easy. Dobrze było mieć kilka tych suszarek. One się gdzieś tu kręciły. Się przejdę.
A nie mogę zrobić, czemu? A, to potrzebny stół warsztatowy, dobra. Git.
Kurde, no muszę wypróbować teraz. Zmieniłem czołg, nie byłby lepszy, ale bym szybciej strzelał, ale to nie jest duża różnica faktycznie. Ja nawet jakbym to bagował, tak ty mówisz, to ja przecież mogę stuny za darmo robić. Nawet jak nie robię.
Bagowanie nieopłacalne, już mówiłem, nie wiem, czy słuchałeś, no wtedy chuj mobile.
No wiem, że tego. Ale chodzi mi o stuny, a nie o tego. Jak na przykład potrzebuję jakoś zestunować, nie?
A, to nie wiem.
Bo ja mam set pszczoły, to teraz stunuję.
No to w sumie wystarczy, git.
A.
Nie wiem, czy wy gotowi, my możemy na przykład iść tam już na tę mrowisko znowu?
Ja bym się zrzucił, bo ja pozbierałem trochę plecaków i jestem zapełniony.
No to zrzucaj się i lecimy.
I szukam strzela.
No może jeszcze upierdolę w tym czasie komara, bo noce na słabe były.
Kurde, to musiał do bazy lecieć.
Tak w zasadzie to...
A, tu jest guma.
Ale no kurwa, mi dropi te FPS, nie wytrzymię zaraz. No i zero zadań. Priorytet chcę zmniejszyć, zwiększyć, ale nie wiem, czy się uda. Opcje, wyświetlanie, pełen ekran.
A, tu komary są. Patrz tutaj. I to całkiem dużo. Oj, niedobrze.
Ja musiał generalnie reset na to ogólnie zrobić, myślę.
Ty, są 3 komary. God damn it, ale się wpakowałem.
Nie wiem, czy byście chcieli na chwilę
No tak, ale
potrzebuję
taką sytuację, że jak wyjdę, to od razu dostaję 3 na łeb. Chociaż...
Ja mam mistrzostwo blokowania już. O Jezus. Mam problem w ogóle. Mam pełny ekwipunek, komary na głowie. Ty, ale dostały strzała. Dobra, ja się zmywam stąd. O ja, to są te. Ty, a ja bym je chciał w sumie, te tarczówki. Najbardziej. To dobra. To wywalamy coś z ekwipunku. Co mi nie będzie potrzebne. Ech, no może te jabłka zjem.
Ja najebałem już parę komorówek coś, także...
Roza.
To out. A ja chociaż wrócę pozbierać to, co tam zostało po nich. No i leż grzecznie.
Dobra, ja mam i pochodnie. I naprawiony cały set, i bandaże, żarcie. Generalnie to jak na moje, to ja mogę iść już walić tam ruby. Od nowa. Tylko jeszcze jakbyście się na chwilę zgrupowali w bazie zaraz, albo gdzieś w jakimś jednym miejscu, to na chwilę bym zrobił szybki reset konta, bo płyta jest 40 FPS-ów to jest kurwa, no, będę porobił. Co tam, co?
Ty, co on zrobił, ten komar?
Masz być?
Uciekł ode mnie? Czy on miał takie low?
Żyjecie?
Nie wiem, to jakaś chora akcja.
Miśki.
No chodź tu, dokończymy.
Ja idę już eksplorować te parę.
O Jezu, się w wodzie zbagowałem.
Yeah, it's not a very good flavor anyways.
O, dobra. Ty, jakby mnie tu jakoś mądrze zbagował. Aha, mamy niby do tej bazy lecieć. <clears throat> Kurde, ale mnie korci na te tarczówki. Skończyć misję i naukę za darmo.
Dużo masz strzałów, Karol? Ogólnie?
Nie dużo. Właśnie. Deficyt. Nie wiem, gdzie ja to potraciłem nawet.
No. Właśnie też gdzieś coś się stało, że nie wiem, czy ta kusza marnuje strzały, czy jak? Jest to możliwe?
<clears throat> Chyba nie.
Normalnie się zdziwiłem, że
O, a propos. <gasps> O nie, pajączek. Nie za dobrze, ale w sumie to jakbym wlazł tam. Oj. A, to on poluje na mrówkę. A, dziwne. No nie, ta mrówka go zbajtuje na mnie. A, gdzie spałeś, chłop?
I to jest wronie pióro.
To musisz je... A gdzie? Masz ten siekierę trójkę?
No problem.
Gdzie jesteś, kurwa, nie widzę cię.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Ja napierdalam. To pióro też must have trochę.
Oj.
Piciu,
Hehe. XD, ale jestem hardcorem. <laughs> Jakbyście widzieli, znaczy zobaczycie tą akcję w sumie. Macie ten plus. <laughs> Nad krzyżakiem przeskoczyłem. Dosłownie praktycznie na łeb mu wskoczyłem, poleciałem dalej.
Co? Dobranoc, skarbusiu. Ej. Karol, chodź.
No dobranoc, Mareczku. <laughs> Co, ja się idę spakować, rozpakować. Ja chyba trzy swoje pełne plecaki, znaczy trzy pełne. Trzy plecaki podniosłem.
Kurwa misję.
Jeszcze podobijałem. Jakie misje? Nawet nie wiesz, jaką mam misję do zrobienia.
A masz kurwa sobą jedną z misji, kurwa, żeby znaleźć takie gówno.
O, dzięki za dokładny opis.
Kurwa. Gdzie to kurwa jest?
A my dzisiaj zaczęliśmy od chodź szybko robić misję. I potem było możemy zrobić misję. Aha, meszku nie ma jeszcze. No co sobie zrobiłem? Sobie strzał narobiłem.
Halo, halo. Ladies and gentlemen. Where are you?
Teraz idę do ciebie.
To leć już w stronę stołu. Marek, idziesz z nami?
Mhm.
Te pikantne strzały skąd ja mam? Ja je robiłem? Nie chyba.
Gdzieś dobraliśmy, czasami ze skrzynek różne itemy lecą.
Którego? No. To bardzo dobrze.
No.
Dobra, zostawię te giełki na razie tutaj.
Weź mi też trochę strzał, tak z 30 chociaż.
No ale nie ma tych pyłków z mszycy. Z tej czerwonej. Z czego ci zrobię? Kruczych piór też nie ma.
Ja tam zanosiłem. Do głównej bazie jesteś czy gdzie? W wadówce?
No tak, w bazie byłem.
W głównej bazie to powinno być. Ja przynosiłem.
To nie wiem, dlaczego nie mogłem skraftować.
O. No dobra, to może nie ma, nie wiem.
A to pszczoła.
Co jest potrzebne?
Pszczoła narąbana śpi.
No i wiem, to zaś.
Co jest potrzebne, to ja poszukam. Najwyżej
Trudno już. Teraz to idę na tych kurwa ludzi, bo już szkoda mi czasu.
No ale to no daleko masz do tego.
tu w bazie jestem, o to mi chodzi, nigdzie nie ma.
Jakbyś no, znalazł te czerwone pyłki z mszycy, ale nie ma, przecież ja miał to przy stole kraftowanie.
No teoretycznie tak powinno być.
Jaka jest szansa, że nie miałem tej opcji?
Już do mnie wbiegasz, Karol?
Chciałem jeszcze, no biegam w sumie. Chciałem sobie dostawić tutaj znacznik, bo nigdy nie widzę tych schodów.
No ten znacznik zniknie w końcu i tak, chociaż nie chyba jak go przestawisz.
A ja ci powiem, że szok, nie? Jadę do was.
Dobra, chodź.
Dobrze, nie?
My już zdążymy tyle przeczyścić tam już.
A teraz fajnie, że jest noc akurat, to możemy tam eksplorować. A masz tą łopatę w końcu, Piotrek?
Tak?
No to dobrze, bo myślałem, że nie. No bo z tego to nie ma za bardzo po co tam iść.
Dobra, jedź. Nie, najpierw tę tyrolkę, bo mnie jak będziemy mieli tyrolkę w dwie strony, to nie będzie trzeba biegać z powrotem do bazy. Dla mnie musi być.
Ja pierdolę, wejście do...
A że tak powiem, no, to się od razu na stół się od razu zrobi ten ulululu, tyroleczkę włożą i wylądową.
Tam teraz ten pogoniec łazi, nie?
O nie, chłop, kurwa, tym. Dobra, to speedrun. Marek, spadłeś?
Nie no, to nie będzie.
O nie!
No biegnij, jebać.
Prosto na tego, mrówko lwa.
Widzę, bo ja też mogę na razie. Biegnij, biegnij, wie pan.
Ja se go załatwię. I tak potrzebujemy.
To ja może jakoś tak bokiem będę szedł.
Ej, czekaj, ty uciekaj tylko, pa.
No ja go zestunowałem.
A, bo ty go stunujesz.
No przecież mam ten secik, nie? <clears throat> Ty, ja czemu dostaję slow jakieś dziwne?
Bo ty już żygasz taką pianą, robisz jak te pszczoły. Ty jak puszczasz.
A to jeszcze slowuję ich? O, to jest zarąbiste.
No.
<clears throat> Faktycznie, teraz.
No to rzeczywiście dla łucznika.
Kurde. Przez chwilę mi wchodziłeś.
Daj szybko.
No tak, ale ty się tak lubisz ustawić za mną, że akurat w ciebie strzelam. <clears throat> Mam opcję albo poczekaj, albo strzelać w ciebie.
Ja pozbieram kap. To przed nami jest jeszcze drugi.
<clears throat> Gdzie? Tam po tym oponie, po tej... Jak idziesz, piaskownicy?
Tak. No. Znaczy nie w tę stronę, bo ja zbieram strzały, bo rażę są trochę.
A, dobra. Ja myślałem, że ty go zauważyłeś gdzieś tam.
Nie, nie, nie.
A tutaj to jest... A na górze, tak?
No.
Spoko.
Zaraz będzie, o. Jeb. Nie, schodzi to nawet. Jakbyś mu stuna dał.
No ja bym bardzo chętnie, tylko nie wiem, czy da się zwiększyć szansę na tego stuna. Aha, stamina.
Taking a look around.
Jednego dostał. To ja to, że slowa dostaję, to tak jest spoko.
O kurwa.
Ja nie wiem, czy nie mam strzelca wyborowego, bo to chyba ci zwiększa szansę na stunowanie. Już...
Nie wiem, strzały zbieraj.
No wiem, tylko że wiem, kto mi zbiera jeszcze te strzały. I coś w bilansie wyjdzie.
<laughs>
No to tak mówisz, zbieraj...
Bilansie wyjdzie, że ja wszedłem tu, to miałem 30, w tym momencie mam 43.
<clears throat> No, domyślam się, że ty najpierw mówisz ten, najpierw zabierasz, a potem mówisz, ej, a ty pamiętasz, że zbierać.
<laughs>
<laughs>
Tak, ja jestem jak PiS, tak? Trzeba dać, żeby więcej zabrać. No wszystko. O, 46.
Spoko.
<laughs>
Teraz tak. Tu jesteś ty.
Chujem bełtu nie naciągnę.
Aha, dobra, ten znacznik biega, to ty jesteś tu.
Już wyłączyłem. No to znaczy jest to mrowiska.
Ja uwielbiam ogólnie.
Dawaj, wbijaj tam, bo ślimaczysz się. Mordzia.
Aha, bo ty jesteś w środku.
No, Marek też leci.
Git.
No ja w środku, a ty gdzie? Znacznik zrobiłem wam. Do mrowiska, przecież jest zaznaczony.
No ja wiem, gdzie jest mrowisko, tylko problem jest taki, że ja myślałem, że ty się po górze jeszcze pamiętasz.
<laughs>
O, jest. Pogoniec.
Coś tu jest.
Dobra, liczmy, że nie wejdzie.
Bam! Alley hoops, bringing the light.
O.
Zapraszam po kablu. Ciągnijcie druta, bo mam dużego.
Ja zostawię na razie.
Jedziemy z chłopakami, a kurwa jadą z nami. No, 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 no. Brawo!
Follow me. Flash. O, elo. Dawaj jej po oku. Widziałeś, jak dostała?
Mhm.
Dobra. Pomocy?
How many aphids is that?
Ale mnie powaliła.
Strzał w oko jest OP. Dobra, HP.
Znaczy chyba jak dzidą czy czymś <coughs> trafisz, to tak samo działa.
Powiedz, czekaj, jak my wtedy szliśmy? Nie, tu. Dobrze, przez drzwi.
Ej, jak ja tutaj <laughs> wlazłem?
Lub drzwi.
Patrz na mnie. <laughs> Dobra, nie ma.
Drzwi.
A się
Nie, nie drzwi. Nie drzwi, nie drzwi, nie drzwi, nie drzwi, wróć. Gdzieś indziej jeszcze.
Okna, okna.
No, chyba tu. Tak, po kablu, po kablu. Jest, jest.
Move along, ants. Nothing to see here.
No faktycznie.
Wypierdalać.
Ja miałem z prawie 50 strzałów, a teraz 40.
Ja? No, 50.
Wonder what these ants are up to in the sandbox.
<laughs> Aha. Siema.
Ty, jak ja i tam wbiłem to? No przecież wokół.
Nie wiem, ale będę to oko.
No nie mogę, bo się rusza.
A, czekaj. Teraz.
Teraz to ma całkiem drgawki przedśmiertne.
Zostały mi się same... O, git.
A najlepsze, że ta nie zareagowała w ogóle. Koleżankę zabiliśmy, a to spokojnie.
No i teraz tak, tu czy tu? Nie, tu chyba. Ja pamiętam, my tu musieliśmy zejść teraz taki poczwórny...
I chyba, że ta kusza naprawdę marnuje strzały.
No nie, nie, nie. One wylądują, tylko ich się same... One się już nie podnoszą same, jak na nie nabiegniesz chyba. 58. Ty, kurwa, nie mam pewności. My gdzieś szliśmy, tak bokiem pamiętam. Niszczyliśmy tę skałkę czy coś. Co tu jest? Są jakieś krzaczki.
Tu ja w prawo lecę, Marek w lewo, zobaczymy.
Chyba tutaj.
Nie przeszliśmy tego całego. Jedno miejsce gdzieś pominęliśmy. Dobra, u mnie nic nie ma. Więc to widocznie nie wiem, nic tu nie ma i trzeba cofnąć. Szukać inną drogą. Tam byłeś? Coś tam było? A jest coś. O kurwa.
Watch out! That ant means business.
Dobra, jedziemy tym mrówkiem. Zawsze do seta coś.
Black ant soldier!
W oko, w oko.
Whoa, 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 whoa. Black soldier ant looking for a fight.
Trochę dużo ich tutaj.
To też było. Ale patrz, od niej się bugują na tej ściance. Tylko trzeba trochę w oko. Plecy.
Whoa, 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 whoa.
Jeszcze jeden tu mam.
Black soldier ant looking for a fight.
Dzięki. Jedziemy dalej. No i nic tu nie ma. To gdzie było? Jak my tu gdzie my tu zabłądzili znowu?
Tutaj.
Ty, a czemu mam muzykę walki? Gdzie niby? A tu jest.
Nie wiem. Już się pojawił. Tam gdzieś Marek prowadził wtedy. Weszliśmy w takie miejsce, gdzie było w chuj wszystkiego. Jakiś świecidełek. A coś niesie. No nie bijmy już. To którą mańkę w końcu? Tam.
Prosto.
Strzały. 49, 53, 56. Kolejna mrówka.
Nawet nie denerwuj. <clears throat> Będziemy handlować za bandaże, zobaczysz. Będzie jak Gothic 1. <clears throat>
Worker ant rush hour!
A ktoś ładnie trafi.
No ja. Tylko dziwnego kąta w sumie. Aż się taki kryt pojawił faktycznie.
Jeszcze jedna.
Round, red, white. All the colors of the ant rainbow.
XD, to gazowanie to jest najlepsze. O i chyba zestunowałem. Podoba mi się ten secik.